Pani minister, czy pani jest normalna? Takie pytanie pewnie zadało sobie wielu oglądających wywiad pani Urszuli Zielińskiej w Radio Plus. Dreszcze żenady mnie przeszły, jednak jak się okazuje, ta pani z roku na rok nie staje się mądrzejsza. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że niektórzy ludzie nie zasługują na miano ministra, czy tam ministry. Już sama nie wiem, jak się teraz mówi. I ja już nieraz mówiłam, że żeby poznać głupotę ludzi z lewicy, wystarczy dać im mikrofon. No i zazwyczaj się to sprawdza, albo w sumie nawet zawsze. Jeszcze raz chciałam podziękować za 100 tysięcy subów, a teraz już nie przedłużając, zaczynamy. Pani Urszula Zielińska całkiem niedawno zasłynęła z tego, że zaapelowała o 90% redukcję emisji dwutlenku węgla na nieformalnym spotkaniu ministrów środowiska Unii Europejskiej. I wiecie, już wtedy ludzie zaczęli się jej przyglądać, już sprawdzali, skąd się ta wiceministra wzięła. Niektórzy ją nazywali nawet ekoterrorystką, czy słusznie, to już niech każdy z was zdecyduje. I wiecie, znalazłam wywody tej kobiety jeszcze sprzed roku, również w Radio Plus, i tam mówiła, że ona jako reprezentantka Partii Zielonych będzie starała się o to, aby było 100% prefinansowanie dla najuboższych, aby domy ocieplić, docieplić i jak można zauważyć, chyba wyremontować. Posłuchajcie.
Ale panie przewodniczący, ale to przecież, ale jeżeli chodzi o samorządy, bo to jak rozumiem te mieszkania komunalne.
Prefinansowanie dla najuboższych do 100%, jeżeli tylko dokończę, do 100% prefinansowania właśnie na renowację, termoizolację, docieplenie domów, zaczynając od tych najbardziej potrzebujących, bo dzisiaj im tego brakuje.
Dobrze.
Dzisiaj ponad 1,5 miliona polskich rodzin żyje po pierwsze w niedocieplonych domach, ma bardzo wysokie rachunki za energię, a zasoby komunalne gminy, to jest i do tego o tym mówi z kolei nasz program Zielona Gmina.
Wymyśliła jeszcze dopłatę 600 zł do wynajmu, zobaczcie.
Tanie mieszkania z tanim czynszem, a nie...
Chodzi o kolejne elementy tego programu. Jeżeli chodzi o kolejne elementy tego programu, 600 zł dopłaty do wynajmu. Wiadomo, kto mógłby dostać te 600 zł, czy wszystkie mieszkania byłyby objęte takim dodatkiem, czy tyle samo wynosiłby dodatek za wynajęcie mieszkania w Warszawie i nie wiem, w Zambrowie na przykład? Czy jakoś byłoby to różnicowane w zależności od regionu Polski, wielkości miasta, czy zupełnie nie?
To tutaj chodzi przede wszystkim o wsparcie młodych ludzi w wynajmie, w zakupie pierwszego mieszkania. I trzeba zrobić wszystko faktycznie, żeby młodych ludzi wesprzeć,
Ale to o tym wynajmie na początku porozmawiajmy chwilę, jeżeli o ten wynajem chodzi.
żeby wesprzeć absolutnie. Należy wspierać ludzi w wynajmie, bo wynająć mieszkanie jest łatwiej.
I ja się tak zastanawiam tylko, czy ta kobieta w ogóle wie, skąd biorą się pieniądze na te wszystkie dopłaty.
No ona na nie nie daje, bo sama żyje z naszych podatków. My powinniśmy się według tej pani składać na to, żeby inni, którym w życiu nie za bardzo chciało się jakoś specjalnie starać, mieli mieszkania. A co powie tym osobom, które, nie wiem, wzięły kredyt na 30 lat, żeby mieć gdzie mieszkać? Spłaci im ten kredyt? Wiecie, bardzo łatwo rozdaje się cudze pieniądze. Ale to nie koniec, bo kilka dni temu powtórzyła wywiad, tym razem już jako wiceminister, czy tam wiceministra, i ludzie oburzyli się <laughs> jeszcze bardziej niż przy jej wywodach o 90% redukcji dwutlenku węgla. Nie wiem, ja nie jestem jakimś mistrzem mowy ciała, ale wydaje mi się, że ta pani ewidentnie nie wie, co ma mówić. Lekkim kłamstwem mi tutaj śmierdzi przez to, że się bardzo miesza w swoich wypowiedziach.
Osób obejmie w takim razie takie wsparcie?
Które obejmują w przynajmniej około 1,5 miliona gospodarstw domowych w Polsce.
Jaką część społeczeństwa?
To są gospodarstwa, które
Okej. Czyli one nie odczują żadnej podwyżki?
jakby klasyfikujemy jako te ubogie energetyczne, które zbyt dużo wydają na rachunek energii w całych swoich wydatkach.
To do tych 2 milionów gospodarstw tu nie będzie podwyżek, pani minister?
I przede wszystkim o te trzeba zadbać i te gospodarstwa są jakby przedmiotem szczególnej tutaj uwagi.
Jasne, ale to te gospodarstwa podwyżki nie odczują żadnej?
Nie powinny.
1,5 miliona mieszkańców może w końcu liczyć na pomoc energetyczną, czy nie może w końcu? Jak to jest, proszę pani, pani Zielińska? Bo wyczuwam tutaj małe zmieszanie. Kolejna sprawa, pani wiceminister twierdzi, że emeryci z drewnianych domków będą musieli termomodernizować swoje domy. Wszystko tam ładnie brzmi, że państwo emeryta za rękę poprowadzi, pomoże wypełnić odpowiednie dokumenty i wspomoże w zakupie, bo pan prowadzący powiedział, że emeryci nie będą mieli z czego zainwestować nawet w ocieplenie budynku. Kolejny raz mieszać się pani Zielińska zaczęła, jak jednak przyszło porozmawiać o karach dla ludzi, którzy się na to z różnych przyczyn nie zdecydują. Oczywiście pan redaktor mówi o właśnie karach, a pani Zielińska nie, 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 to będą sankcje. No śmiech na sali.
Ich karami.
Tutaj chyba...
Nie tak powinna, znaczy polityka.
To zaraz, nie będzie kar w takim razie, pani minister? Żadnych?
To nie jest rozwiązanie jeszcze wdrożone, jest dyskutowane, jakie szczegółowe rozwiązania, na przykład w jaki sposób sankcje będą wyglądały, są jeszcze w opracowaniu, natomiast generalnie myślę, że mamy ogólnie nie, tego nie powiedziałam, jakieś tam sankcje muszą być, ale
Okej. Okej. Ale to nie powinno być, zdaniem pani minister, sankcji, tak zrozumiałem. Okej.
Rozumiecie, oni to wszystko robią dla naszego dobra. Jednak szczerze wam powiem, że średnio tę kobietę się nawet ogląda, bo ona tak się miota, tak się broni, żeby za dużo nie powiedzieć i tak strasznie lawiruje w odpowiedziach na pytania, że mnie zaczęła zwyczajnie irytować. Ale teraz wam pokażę hit. Najpierw posłuchajmy tych wynurzeń, a potem się pośmiejemy.
Tylko jednym zdaniem, panią minister, zapytam na koniec, bo pani minister, z tego co widziałem w oświadczeniu majątkowym, no jest raczej majętną osobą. Dlaczego pani nie jeździ elektrycznym samochodem, tylko 20-letnim Volkswagenem?
dlatego, że mieszkam w bloku i nie mam pod blokiem ładowarki, proste.
Ja wam powiem jedno, pani może brać przykład ze mnie, bo ja w ogóle nie posiadam samochodu. Pewnie dlatego, że nie mam stacji paliw pod oknem. Co jest oczywiste, prawda? Wszyscy, co mają samochody spalinowe, mają stację paliw pod oknem. No nie? Ja tutaj parę słów mam pani do powiedzenia, więc wiceminister Zielińska, jeśli chce pani nas naprowadzać na dobrą drogę, na zieloną drogę, to do jasnej cholery wypadałoby zacząć od siebie. Mieszkając w Warszawie, auto jest naprawdę zbędne. I ja wam szczerze mówię, na kartę miejską możecie podróżować metrem, tramwajem, szybką koleją miejską, autobusami. A koszt, jeśli kupujecie od razu kartę miejską na 3 miesiące, to bodajże około 90 zł miesięcznie. Miasto jest tak dobrze skomunikowane, że nawet za wiele chodzić nie trzeba. Przystanek na przystanku, a metrem to już w ogóle luksus. I ta pani doskonale sobie zdaje z tego sprawę, ale wozi tyłek swoim 20-letnim spaliniakiem, a inni ludzie, których nawet na zmianę auta zapewne nie będzie stać, to będą musieli się przesiąść do elektryków. I jakoś motoryzacją się niespecjalnie interesuję, ale jednak nie ominęły mnie filmy z recenzji samochodów elektrycznych i ludzie jasno mówią, że to jest jakiś szajs. Tak więc starając się podsumować wywody dość niepewne wiceminister, okazuje się, że ci, co na wszystko w tym kraju pracują, dalej będą musieli na ich wydatki tyrać. Czyli ten, co trochę więcej zarabia, dostanie rachunek z kosmosu i jeszcze będzie dofinansowywał biedniejszych. Super? No super. Nad sankcjami już pracują, żeby tylko ludziom dokopać. Wszyscy mają wymienić auta, a pani minister starym kaszlem buja się po ulicach Warszawy. Jakim cudem ona ma podejmować jakiekolwiek decyzje? Ja nie wiem, czy oni na ministrów robią jakieś castingi i wybierają tych najgłupszych. Zobaczcie, Tusk się teraz wysługuje takimi pachołkami jak pani Zielińska, a sam siedzi w cieniu. I to nie będzie jego wina, tylko tej wiceminister. Tak jak w przyszłości będzie winny Hołownia, Tygrys, czyli Kosiniak-Kamysz, ale Tusk w oczach ludzi winny nie będzie. I na tym mu zależy, żeby właśnie takich idiotów, za przeproszeniem, wysyłać i świecą za niego oczami. A pani Zielińska jest większą hipokrytką niż Marianna od Schreibera. I powiem wam szczerze, że mnie interesuje to, jakie będą to sankcje. Wywłaszczenie domu, kara finansowa dla tych, którzy tych finansów i tak nie mają, kara więzienia. No ja jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało. Pewnie będzie to tak sprawiedliwe jak alimenty dla ojców, bo nie wiem, czy wiecie, co się dzieje podczas rozwodu i podziału opieki nad dziećmi. Jak czytam posty niektórych ludzi, to się włos na głowie jeży. Jeśli chcecie taki odcinek o prawach ojca albo o ich braku, to dajcie znać w komentarzach, to przygotuję dla was taki materiał, bo powiem wam szczerze, że im dłużej o tym czytam, tym ciekawiej się robi. No dobra, jakby nie było, dajcie znać, co myślicie o pani Urszuli Zielińskiej. Czy według was jest to odpowiednia osoba na tym stanowisku? Czy jednak uważacie, że ktoś z nas, obywateli, zrobił sobie żart? I jak myślicie, jakie będą to sankcje? Czekam jak zwykle na wasze opinie w komentarzach. Jeszcze raz dziękuję za 100 tysięcy subskrypcji. Jest mi bardzo miło. No cóż, do jutra. Buziam. Pa!